Witajcie, cześć i czołem w trzecim odcinku z gry Resident Evil 3 Remake. Co my tutaj mamy? Broń, amunicja, warto będzie przeładować oczywiście. Ogólnie plan jest taki, że stamtąd przyszliśmy, to musimy wyjść. To jest wszystko, co wiemy.
More survivors.
Kolejni ocalali.
Gotta get that train moving.
Musimy uruchomić ten pociąg. Była wcześniej figurka. Nie mamy jej już. Pokaż mi, co my tutaj mamy. Tego pana chyba nie ma sensu zabijać. Teraz pytanie, jest sens, czy nie ma sensu go zabijać? A jakby tak... Nie. Nie da rady. Myślałem, że go zadźgamy przez tamtą poręcz. Myślę, że jak tutaj się będziemy wracać, to fajnie by było, jakby nam nie przeszkadzał. Oszczędzajmy amunicję. No jeszcze raz. Tania dosyć amunicja. Dolar za galon. Dzień. Przeszkadzamy w posiłku, czy nie przeszkadzamy? Ach, będziemy przeszkadzać. O, jest ich więcej. Pierwotnie miałem w planie ogrywać to na konsoli. Ale po tym, jak miałem olbrzymie problemy z celowaniem, odpuściłem sobie. Umówmy się, już w tym momencie bym nie miał prawie amunicji. No, ten moment pamiętam. W demku, jeśli ich zastrzelimy, zanim wyważą ten płot, bo ten płotek będzie przez nich wyważony, to ci panowie tutaj po prostu się zrespią jeszcze raz. Musimy tutaj sobie załatwić lockpick. A co mi szkodzi? Sprawdzimy jednego. Czy zmienili to?
Carlos, I've reached the main avenue.
Carlos, jestem w Alei Głównej.
Which way do I go?
See a big transmission tower?
Którędy mam iść? Widzisz tą dużą wieżę przesyłową?
That's the substation.
Tam jest podstacja.
You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
Aby tam dojść, musisz pójść naokoło na alejkę.
You mean the alley that's on fire?
Chodzi ci o płonącą alejkę?
Maybe.
Możliwe.
Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames.
Powinieneś zgasić każdego faceta, więc na pewno sobie poradzisz. W szansie.
Gotta put this out.
Muszę to zgasić. No i tak, tamten zombiak się odrobił. No chodźcie, toś, toś. Nie, myślałem, że można. Ona była taka wgniecona? Wiem, że ich muszę zabić, ponieważ tutaj pojawia się Nemezis. Au. Troszkę prochu. Jeśli dobrze pamiętam, tu będziemy mogli przejść. No tak. Kolejny proch. Tak, wiem, że można łączyć. Miejsce do lockpickowania. Ozdobne pudełeczko. Ładne. Ziółka. Nie, nie będziemy kończyć jeszcze odcinka.
Jakieś ozdobne pudełko w środku chyba coś jest. Pewnie lockpick. Jak myślicie? Lockpick? No dobrze by było. No, gdzie by tu iść? Tutaj? Tam było chyba wejście na górę. O, nie, jednak nie tu. Tu nie chcemy iść jeszcze. Pójdziemy tutaj zobaczyć na górę. Tak. Proszę cię, to było to przewidzenie. Bardzo nie lubiałem za pierwszym razem, jak beczka tu jest, ale ja jestem głupi. Nawet jej nie zauważyłem. To było przykre, naprawdę. Zmarnowałem tyle amunicji. Mogło zrobić po prostu puf. Dobra, to będzie nasz skrót przed Nemezisem. Byliśmy tutaj, byliśmy. Nie ma co błądzić. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, panowie, panie. Sprawdzimy. Okej, witam z powrotem. Wymyśliłem sobie przykrycie dla klawiatury. Może mniej będzie łapać teraz dźwięk jej. Zawsze to jakaś tam zaleta, nie? Położyć bluzę, może coś tam zaizoluje. Pewnie niespecjalnie dużo. No ale trzeba się starać. Dla tych trzech widzów, którzy mnie oglądają. Jeśli dobrze pamiętam, w demku tutaj był zombiak. No tak, jest pan. Pudło, dwa pudła, trzy pudła. Może by tak dodać licznik spudłowanych nabojów?
Dziennik właściciela drogerii, 24 sierpień. Nowa odżywka do włosów Umbrelli sprzedaje się jak świeże bułeczki. Ich produkty potrafią zdziałać cuda, więc nie ma co się dziwić. Na to liczyłem, składając ogromne zamówienia. Intuicja mnie nie zawiodła. Gdy ludzie się dowiedzą, sprzedaż na pewno jeszcze wzrośnie. Doszły mnie ostatnio słuchy o jakichś nieprzyjemnych zdarzeniach. Przy takiej ilości gotówki w sklepie powinienem chyba zainwestować w porządny safe. 2 wrzesień. Nowy sejf jest idealny. Nikt nie zna kodu, nawet moja ukochana żoneczka. Ten sekret pozostanie między mną a moją cudowną królową Aquakur, a ona nigdy nie zdradziłaby go żadnemu złodziejowi. Upsik. A psik! Tu pamiętam, że ten pan się będzie próbował podnieść. Musimy trochę zmniejszyć czułość myszki, bo wydaje mi się, że jednak kapka za mocno się obraca. O ty suko. Amator. Masz ty. Oszukali mnie.
Coś tutaj ktoś do mnie mówi. O, i dzień dobry. Menu połącz. Czerwony plus żółty to chyba dosyć dobre było połączenie. Tutaj państwo połączymy, tutaj też państwo połączymy, to z tym, to z tym. Mamy dobrą już ilość amunicji na przyszłość. Wydajny trochę znicz. Pan w busie się zapatrzył. 9 w lewo, 3 w prawo, 7 w lewo. 9 w lewo, 3 w prawo, 7 w lewo. 9, 3, 7. Zaczynając od lewo. 9, 3, 7, zaczynając od lewo. Jest pewnie ten kod do sejfu, abym o niego nie zapomniał. 9, 3, 7, zaczynając od lewej. Nie. 9, 3, 7. No i proszę. Celownik do broni. Niestandardowa część do pistoletu G19 poprawia precyzję oddawanego strzału. Połącz z pistoletem. Jakby się trochę szybciej skupiał. Mój stan zdrowia jest niepokojący. To już byliśmy. Tutaj ta masakra musiała się wydarzyć niedawno dosyć, bo wskazuję po tym, że ta naczepa ma dalej zasilanie. Akumulator jeszcze nie zdążył się wyczerpać. Tak, dobrze pamiętam, że to jeszcze była amunicja. Mamy dosyć spory, wydaje mi się, zapas amunicji. Jezu! Trochę się wystraszyłem.
Pasowałoby znaleźć jeszcze jakiś zielony ten... Zielony krzaczek. Musimy znaleźć nożyce. Nożyce pewnie będą gdzieś tutaj. Czy to dziwnie wygląda, że dźgam każdego? Chyba tak. I tu wyjdzie zombiak. Grało się w demko. Notatka pracownika metra. W ostatnich kilku dniach brutalne ataki się nasiliły. Udało się zdobyć strzelbę na wypadek, gdyby zrobiło się nieciekawie. Trzymam ją przypiętą do stojaka z bronią. Dzięki temu jest zabezpieczona przed złodziejami, gdy wychodzę szukać nabojów. Gdyby wszystko trafił szlag, trzeba przeciąć łańcuch i zrobić użytek z tej broni. Modlę się, żebyśmy wszyscy wyszli z tego cało. Kolejne miejsce dla używania lockpicku. Święty granat ręczny.
This must be the subway company's offices.
To na pewno biura firmy obsługującej metro.
Kończył się.
Nothing.
Nic. Instrukcja Kite Bros Railway. W przypadku przerwy w dostawie prądu działanie metra zostanie automatycznie wstrzymane. Po przywróceniu zasilania należy użyć panelu sterowania w celu potwierdzenia stacji, na których ma się zatrzymać pociąg, a także odcinków toru przeznaczonych do użytku. Jeśli wprowadzana trasa nie będzie bezpieczna, wystąpił błąd i działanie nie zostanie wznowione. Kolejny lockpick. Czy mi się to wyświetla? Tak, bardzo dobrze. Mapa. W cukierni mamy jeszcze coś. To chodźmy do cukierni. Strzelam, że tam są nożyce do metalu. Pora zahaczyć o safe room. Prosty zamek. Nie ma tutaj nożyc. Już tak daleko trzeba się wrócić? Nie good, nie good. To było trochę paniczne. Drzwi z kłódką. Okej, tylko problemem jest to stojak z bronią, prosty zamek, prosty zamek, panel sterowania. Czyli ewidentnie gdzieś na stacji metra.
Nie, czekaj. Wróć, wróć, wróć. Przecież tu jest przejście. Gdzieś tutaj. O, tu. Strzelam, że tu będą nasze nożyce. No może nie ma być noży. To było zupełnie inaczej. Powróć zasilanie w podstacji. A więc tak to zrobili. A to gagatki. Mamy nożyce.
Is someone in here?
Ktoś tam jest. Okej, to zrobimy tak. Ciebie odłożymy. Albo nie. Mam 43 minuty. Także wrócimy się po te nożyce. Z tymi nożycami, znaczy się wrócimy się do tych wszystkich pomieszczeń, które moglibyśmy przelutować. Użyj. Kolejne ozdobne pudełeczko. Połączymy panów ze sobą. O, amunicja Magnum. Wróćmy się kawałeczek do safe roomu, może mi coś tam pokaże ciekawego. Okej. Ciebie odłożymy, ciebie odłożymy, ciebie odłożymy. Idziemy dalej.
No niestety wydaje mi się, że w tej grze będziemy się często wracać do pomieszczeń już odwiedzonych. No, na tym polegała pierwotna część trójki. Często wracaliśmy się na przykład po paliwo, po wąż strażacki też był taki moment, że wracaliśmy. Często były właśnie w taki sposób realizowane różne scenki fabularne. Mam ten niepokój, że... O, szybki obrót to jest Q. Mam ten niepokój, że wcześniej tutaj Nemezis nas gonił w demku, a teraz sobie tak wesoło biegam. Nikt ode mnie nic nie chce. Uff, może przesadzam. Strzelam, że to będzie odbywać się w najmniej spodziewanym się przeze mnie momencie. Tak? Dobrze widzę? Tu jest zamknięte? No to już nie jest. Mam nadzieję, że później sobie podziękuję za te wszystkie otworzone ścieżki. No. Ależ jestem zaskoczony. Proste. Dzień dobry. Panie, mogę się tym granatem wysadzić. A może wiedział, że jest zarażony, wycofał się tutaj, chciał jak najwięcej zwabić i wysadzić się granatem, tylko na przykład, nie wiem, stracił przytomność w wyniku odniesionych ran. W sterowni metra było coś tam zamykane? Tak, do sterowni metra musimy się udać, żeby strzelbę podnieść. Oby to nie był moment, w którym się Nemezis pojawia. Mamy jak podnieść mamy. Bo będę żałował.
Chyba wolałem bez tego ulepszenia. Strzał ostrzegawczy głowę. No okej. To odwiedzimy cukiernię i przemieścimy się do warsztatu samochodowego. Chociaż w sumie mogę od razu iść do warsztatu. To zdecydowanie nie potrzebuję odwiedzać tutaj cukierni. Czekam na ciebie, Nemesis. No okej. Odłożymy was. Ciebie przechowamy, ciebie przechowamy. No i to by było na tyle. Okej, panowie i panie, dziękuję wam bardzo za ten mile spędzony, mam nadzieję, czas. Pamiętajcie o lajku, komentarzu, subskrypcji, no, żeby się lepiej niosło w sieci. Trzymajcie się. Cześć!